No cześć, witam w kolejnym fascynującym tutorialu do Photoshopa. Tym razem chciałbym wam pokazać, jak prosto, łatwo i przyjemnie rozjaśnić skórę. Chociaż właściwie nie tylko skórę. Możecie rozjaśniać dowolną rzecz tą techniką, no ale wydaje mi się, że na przykładzie portretu będzie najłatwiej to pokazać. To, co chcemy osiągnąć, widać na załączonym obrazku, a tak wygląda nasz oryginał. Ja usunę tą grupę, bo ona jest nam niepotrzebna, zostaniemy przy oryginalnym zdjęciu tylko. Technika, jak mówiłem, jest prosta, szybka i przyjemna, ale wymaga wiedzy na temat tego, jak działają maski warstw i warstwy dopasowania. Do roboty. Musimy najpierw skopiować tło, no wystarczy raz tylko. Ja zrobię to skrótem klawiaturowym Ctrl-J, a wy możecie jak chcecie, można prawoklikiem i po prostu powielić warstwę, bez różnicy. Tą warstwę musimy teraz przerobić na czerni biel. Zrobimy to za pomocą warstw dopasowania. Jest tutaj czarno-biały. I jest tutaj pierwszy problem do rozwiązania, ponieważ ta warstwa dopasowania działa teraz na wszystkie warstwy spod spodu. Czyli jeżeli wyłączę warstwę 1, to tło jest czarno-białe również. A my chcemy, żeby tylko warstwa 1 była czarno-biała. Żeby to zrobić, musimy utworzyć tak zwaną maskę przycinającą. Sposobów na robienie tego jest parę. Na przykład można nacisnąć Alt na klawiaturze i kliknąć lewym przyciskiem myszy pomiędzy te dwie warstwy. No jak pojawia się taka strzałeczka. No i pojawi nam się informacja, że została utworzona maska przycinająca i teraz ta warstwa czarno-biała będzie działała tylko i wyłącznie na warstwę 1. Jak wyłączę podgląd warstwy 1, to zobaczymy, że tło jest dalej kolorowe. Ok, potrzebujemy jeszcze do tego krzywych, czyli jeszcze raz warstwy dopasowania i krzywe. Przechodzę znowu na zakładkę z warstwami i zobaczcie, że nie utworzyła się automatycznie warstwa przycinająca, czy tam maska przycinająca, więc zrobię to jeszcze raz, ale tym razem naciskając prawym przyciskiem myszy, żeby wam pokazać, jak inaczej to zrobić. I mamy tutaj coś takiego jak utwórz maskę przycinającą. I dzieje się dokładnie to samo. W porządku. Przechodzimy do warstwy 1 i zmieniamy tryb krycia ze zwykłego na ekran. Dobra, i zobaczcie, że już nam się bardzo mocno rozjaśniła skóra, ale dalej z zachowaniem wszystkich szczegółów i faktury, co jest bardzo, bardzo istotne przy takim rozjaśnianiu. Po co dodałem te krzywe tutaj? Dodałem je po to, żebyśmy mogli sobie jeszcze ewentualnie rozjaśniać, jeżeli chcemy, lub przyciemniać. I przede wszystkim, żebyśmy mogli tutaj później dodać kolor. Bo sami zobaczycie, że sama rozjaśniona skóra jest po prostu zbyt blada i wygląda dziwnie w otoczeniu kolorowego tła.
No ale dobra. Mamy całe zdjęcie teraz rozjaśnione, a my chcemy mieć rozjaśnioną tylko i wyłącznie skórę. Dlatego wracamy do warstwy 1 i dodamy sobie tutaj maskę. Jeżeli dodamy maskę po prostu kliknięciem, to maska będzie biała i musimy wtedy stworzyć jej inwersję, czyli zmienić na kolor czarny. Można nacisnąć Ctrl I albo po prostu wypełnić ją kolorem czarnym w dowolny sposób. Albo, tak przy okazji, z racji tego, że ten film będzie dość krótki, to pokażę Wam jeszcze jedną metodę. Przechodzimy na warstwę 1, wciskamy Alt na klawiaturze i z wciśniętym Altem dodajemy maskę warstwy. Wtedy ona automatycznie pojawi nam się jako czarna i ukryje całe zdjęcie. Czy tam całą warstwę. Zwał jak zwał. Dobra, teraz musimy sobie wziąć pędzelek biały. Ja sobie wezmę przepływ na jakieś 50%, to powinno wystarczyć. I takim pędzelkiem z małą twardością zamalowujemy sobie skórę. Nie przejmujcie się tym, że najedziecie tutaj na oczy, które nie powinny być tak rozjaśnione, czy usta, bo później sobie spróbujemy to dopasować. O, teraz wjechałem tutaj troszeczkę specjalnie, nawet wjadę na włosy, żeby pokazać Wam później, jak to poprawiać. Ok, oczywiście można to zrobić na setki sposobów, jak wszystko w Photoshopie, bo równie dobrze mogłem zaznaczyć sobie skórę którymś narzędziem i z tego zaznaczenia utworzyć od razu maskę warstwy, ale wydaje mi się, że akurat tak jest szybciej niż bawić się w selektywne zaznaczanie. Dobra. Jak wcześniej wspomniałem, wyjechałem na włosy za daleko, więc wybieram teraz czarny pędzel i tym czarnym pędzelkiem po prostu zamalowuję tam, gdzie rozjaśniłem za bardzo. Łatwo, prosto i przyjemnie. Mam nadzieję. Też. No. Co kto lubi. Ok. Mamy też troszeczkę za jasne usta. Ups. Dlatego też tym czarnym pędzelkiem, tylko z trochę mniejszym przepływem, o, dam sobie jakieś 14% i zmniejszę trochę ten pędzel. Zamaluję tutaj usta, odrobinkę oczy, chociaż one trochę jaśniejsze nie będą złe, i brwi, które są zdecydowanie za jasne w naszym przypadku. Dobra. Ok. Teraz tak, jak wcześniej wspomniałem, ta skóra jest troszeczkę zbyt blada. Dlatego też przechodzimy sobie teraz do krzywych, które wcześniej dodaliśmy. Tutaj przede wszystkim możemy sobie dalej rozjaśnić i przyciemnić, ale pamiętajcie, żeby nie rozjaśnić za bardzo, bo skóra musi mieć fakturę dalej jakąś, czy tam teksturę, zwał jak zwał. Chyba że jesteście księgowymi, to faktury chyba się albo lepiej, albo gorzej kojarzą, w sumie nie wiem. Dobra, zaczynam pleść głupoty, nieważne. Przechodzimy teraz, a inaczej, klikamy w rozsuwane menu RGB i wybierzmy sobie kolor niebieski.
Krzywą od koloru niebieskiego możemy dodać trochę żółci do naszej warstwy. Ok. Przechodzimy na czerwień, dodajemy trochę czerwieni. O, już wygląda zdecydowanie naturalniej ta skóra. Oczywiście możemy sobie przejść też na kolor zielony i dodać troszeczkę magenty, jeżeli tą zieleń obniżymy, wtedy skóra będzie coraz bardziej różowawa, ale to, wiecie, zależy już od karnacji osoby i od waszego gustu. Oczywiście to samo należałoby zrobić z rękoma, dlatego też przejdę z powrotem na moją warstwę 1 i pewnie wiecie, co zrobić. Tak, biały pędzelek, troszeczkę większy i po prostu, ups, i zamalować sobie tutaj również łapki można. Okej, ta jest trochę za jasna, no ale tam wiecie, jak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Pamiętajcie tylko, że najlepiej jest rozjaśniać skórę blondynek. Brunetki są trochę bardziej kłopotliwe ze względu na to, że kontrast pomiędzy jasną skórą a ciemnymi włosami, jeżeli będzie zbyt duży, to te włosy będą odwracały uwagę od twarzy. W przypadku blondynek problemu nie ma, co jest kolejnym dowodem na to, że blondynki są łatwiejsze w obróbce. <laughs> Jakkolwiek głupio by to nie brzmiało. No dobra, to ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnego fascynującego tutorialu w przyszłości. Cześć!